Tutaj Blecko kropka P L i kolejny odcinek z serii Życie w Minecraft. Wiecie co, ludzie? Jednak postanowiłem, że nie pójdę do domu. Tak jak widzicie, nadal mam pięć diamentów, tylko pójdę po prostu o tutaj w prawo, tutaj gdzie nie byłem. O, patrzcie, mamy redstone, wykopiemy sobie go. Jeden tylko? Eee, kiepsko. <clears throat> Dobra, sorry za te chrząkanie, ale mnie gardełko boli. Gardio... O, kościaka słyszę. Sorry, kurczę, wam tu ciemno, ale kurde no, cudnie. Nie wziąłem tych. O. Redstone? Fajnie, mam redstone. Dobra, wychodzimy stąd. O! Odgłosy jaskini. Dobra. O, redstone. <clears throat> Kolejny. Patrzcie. Jest! Złoto! Patrzcie, ludzie! Idę do złota. Cudnie. Co tu? Stąd lawa wypływa. Cudownie, mamy złoto. Mamy złoto, mamy złoto. Po prostu mamy złoto. Mamy złoto, mamy złoto. To znaczy ja mam, wy nie. Ale jak chcecie, to właśnie możecie przypisać. Pozwolę wam, żebyście się przypisali do mnie, do złota. Dobra. I co, wiecie co? Kopajemy złoto, po prostu, nic więcej. Kopajemy złoto, nic więcej. Ko- <gasps> Patrzcie, diamenty, a miałem stąd wyjść. Cudnie, jeszcze diaksy, no, ale tylko trzy. Dobra, trzy diaksy też jest coś. Nie narzekać. Dobra. Ale wiecie co, mi się wydaje, że tam coś jest. Tak myślałem. Że jest dalej przejście, tylko gravelem. Uh! Dobra, udało mi się. Ale tutaj widzę, że nic nie ma. Ale wiecie, ja zawsze wolę sobie pokopać dookoła. Zaraz zobaczymy, jak tu głęboko jest. No nie, nie gadajcie, że tylko jedna kratka. Nie. No, no szczerze, jedna kratka to chyba tylko jest ludziska. No szczerze, to tylko widzę, że no serio. Zobaczymy.
Mam nadzieję, że tutaj niżej lawy nie ma. Dobra. O Jezu, nie mam. Dobra, wiecie co, idę do domu już. <clears throat> Dzisiaj nagram, jak do domu będę szedł. Żebyście też mogli zobaczyć. Ale mnie jeszcze ciekawi, czy tutaj coś dookoła jest, bo nie wierzę, że tak mało złota. O, o, widzicie węgiel. Nie wiem, czemu go nie zauważyłem, ale go nie zauważyłem. Po prostu zarączepiście. Osiem diaksów mamy. Wiadomo, że miecz diaksowy na pewno najpierw zrobię. I mamy żelaza troszeczkę. O, złoto mamy. To na pewno zrobię sobie złotą zbroję. Nie, nie, nie starczy mi na złotą zbroję. No dobra, chociaż buty i spodnie. A dalej to się wykombinuje. Oj. Widzę, że tutaj nie raz. No ja pierdzielę, ten gravel już mnie wkurza. No tak, to dlaczego to tylko jeden gravel? O kurde. O no, on się spala. Cudownie, zapomniałem. O, redstone. Jednak widzicie, tam gdzie redstone, tam też są... jest lawa. No to... No to według mnie wychodzi. Mam nadzieję, że tutaj gravelu nie ma. Nie wiem, o. Akurat chyba się tu wykopałem, no. Dobrze jest. Dobra, ludzie, idziemy do domu. Dobra. Osiem diaksów, a jeszcze żelazo. Żelaza nigdy za mało. Dobra, idziemy do domu.
Hmm, hmm, hmm. Dobra, dam kratkę albo cięcie. Albo jeszcze nie. O, widzicie, jeszcze żelazo napotkałem i redstone. Fajna kopalnia. Szkoda, że nie widzieliście tego, jak do domu wracałem. Kurczę, kościak stał tuż przede mną i się na mnie patrzał. I nie strzelał. Ale po chwili się rozmyślił, oczywiście, nie? Dobra. Ja daję cięcie i widzimy się w domu.